No i mamy weekend, witam was serdecznie na kanale Obstawiamy jak zawsze. Zanim przejdziemy do konkretów, jest prośba o zostawienie łapy w górę pod tym filmem. To dla was jest jedno kliknięcie, a pomaga wszystko rozwijać za każdym razem. I to się liczy. Dzięki wielkie, jestem mega, mega wdzięczny. Oczywiście lecimy z kuponami na dzisiaj, lecimy z promocjami, lecimy z konkursami, robimy sobie po prostu taki standardowy układ filmu, tutaj za dużo się nie zmienia. Jeżeli ktoś chciałby sobie przewinąć od razu do typów, śmiało przewijać. Ja zacznę od promocji dla nowych graczy, którzy mogą sobie zagrać kupon. Jeżeli nie wejdzie, to jest zwrot kasy. Warto sobie wysłuchać. Jeżeli nie macie konta w Betclicu, to jest legalne w Polsce bukmacher, a założycie konto z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, użyjecie kodu promocyjnego Obstawiałem 50, tak jak teraz widzicie, no to możecie stworzyć pierwszy obojętnie jaki kupon za 57 zł. Jeżeli nie wejdzie, wraca do Was 5 dych, kasę można wypłacić. Jeżeli wejdzie, wszystko jest wasze, można wypłacić. W tej promocji chodzi o to, że nieważne czy macie zwrot, czy jest wygrana na tym pierwszym kuponie, to po prostu wszystko należy do Was, nikt nie będzie kazał Wam grać dalej. Także osoby zainteresowane odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem, rejestracja 2 minuty i można tworzyć sobie ten pierwszy kupon. Zanim przejdziemy do konkursu, to jeszcze zapraszam do naszej grupy. Przekroczyliśmy 90 tysięcy typerów, za co jestem tutaj mega wdzięczny. Jeżeli jeszcze w grupie nie jesteś, to wskakuj, linki są w opisie pod tym filmem i lecimy z konkursem, jak zawsze 5 dych do wygrania. Co trzeba zrobić, żeby nie powalczyć? Subskrybować kanał, zostawić tą właśnie łapę w górę pod filmem i w komentarzu typujecie dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Lyonem a Lens. Dopisujecie swój login gracza z Betclica, typujemy do 21. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez loginu gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie, czyli to jest standard. Tutaj szybko podsumowanie, jak to idzie chłopakom w tym miesiącu. Ogólnie patrząc na przestrzeni całego miesiąca nie wygląda to najgorzej, trzeba powiedzieć, jeżeli biorąc pod uwagę ilość tych zagranych kuponów płasko za 100 zł, to naprawdę moim zdaniem jest ok. No i właśnie lecimy dalej, zaczynamy od kuponu Artura. Tutaj mamy trebla na 295 zł. Oczywiście po tych trzech podstawowych kuponach za stówę jeszcze dwa takie grubiej grane. No tutaj mamy both team to score w meczu Leicester i Arsenalu, overek 2,5 goli w meczu Liverpoolu i Brighton, czyli te dwa mecze pod overy i under 12,5 rzutów rożnych w meczu Tottenhamu i Manchesteru United. Tutaj Artur twierdzi, że te hitowe, dobre teoretycznie starcia często rozczarowują i jego zdaniem dużo rożnych tutaj nie będzie, a linia naprawdę duża. 295 zł z tego do wzięcia. Dalej mamy kupon od Dariusza. No tutaj jest większy ako, jest 501 i ze stówki 440 zł, czyli naprawdę no tutaj walczy Dariusz o zwycięstwo w tej rywalizacji na kanale. Jest zwycięstwo Realu Madryt, jest zwycięstwo Sewilli i po prostu remis lub Lens. Warto powiedzieć, że Lens gra w tym sezonie o wiele lepiej niż Lyon. To oczywiście ekipa Frankowskiego ładnie sobie tutaj poczynają w tym najwyższym szczeblu rozgrywkowym we Francji i tutaj zdaniem Dariusza powalczą z tym Lyonem. Powalczą z tym Lyonem, ja mam nadzieję, bo oczywiście gra Polak, który gra bardzo dobrze i też trzymam za to kciuki. Tutaj 440 zł do wzięcia i kupon Michała jest na 281 zł, 3,20 w trebelku, overek 2,5 goli w meczu Atalanty i Lazio, overek 2,5 goli w meczu Union Berlin Bayern Monachium i mamy jeszcze minimum jeden gol Werony, czyli taki dosyć overowy kupon. Moim zdaniem ta Verona to w ogóle może sobie z Juventusem poradzić. Z Juventusem, który gra ostatnio bardzo słabo i niczym tutaj nie zachwycają, więc tutaj 281 zł od Michała, no i mamy dwa takie większe kupony. Pierwszy to jest od Witka za 658 zł, grane 4 typy i mamy tak, minimum jeden gol Kolonii. Tutaj argumentacja krótka. Borussia ma duży, duży szpital i nawet jeśli wygrają, no to tutaj zdaniem Witka po prostu Kolonia jest w stanie ich postraszyć przy takim jakby zestawieniu składu. Naprawdę jest w Borussii dużo, dużo kontuzji. Dalej mamy minimum jednego gola lewego w meczu z Unionem Berlin. No tutaj na pewno Bayern Monachium będzie chciał się zrehabilitować za puchar. Powinno być overowo. Overek 2,5 goli w meczu Manchesteru City Crystal Palace i minimum jeden gol Newcastle w meczu z Chelsea po kursie 1,81. Wiadomo, że Chelsea słynie z dobrej defensywy, dlatego też taki duży kurs na tego minimum jednego gola, 2798 zł do wzięcia i jest jeszcze kupon od Jacka, oczywiście dzisiaj polskie UFC, więc jest kupon na UFC. Niestety gra tutaj zwycięstwo Wołkowa, Jacek w starciu z Tyburą. No jest na pewno faworytem, tak samo jak Jan w swoim pojedynku po kursie 1,45 i jest jeszcze Janek Błachowicz przez KOTKO, czy tam dyskwalifikację po kursie 2,10 i to jest położone 2000 na ten kupon, 6272 zł do wzięcia. No ja trzymam kciuki za wszystkich Polaków, na pewno trzeba trzymać kciuki, zobaczymy, jak to się potoczy, więc mamy fajnie, mamy dwa takie większe kupony na dzisiaj, mamy trzy standardowe za stówkę, jest ogólnie z czego wybierać, mam nadzieję, że jak najwięcej tego wejdzie, trzymam kciuki za wszystkie wasze kupony, za wszystkie kupony z tego filmu i słyszymy się jutro, dobrego dnia, wygranych kuponów, nara!